Czas nagli, Anub'araku. Musimy dostać się do komnaty tronowej, zanim zrobi to illidan.
Komnata tronowa znajduje się wewnątrz zamrożonego szczytu, w centralnym punkcie doliny. Można ją otworzyć tylko poprzez aktywowanie czterech otaczających ją zaklętych obelisków. Siły Illidana umocniły już pozycję w pobliżu dwóch z nich. Musimy ich stamtąd odeprzeć i ponownie uaktywnić obeliski.
Nie chciałabym ci przerywać medytacji, panie, ale nasze oddziały są już gotowe.
Kiedy droga do komnaty stanie przed nami otworem, zniszczymy mroźny tron. Zgodnie z obietnicą.